I stało się, że Alma i Amulek otrzymali przykazanie opuszczenia miasta i udali się do Sidom, gdzie znaleźli wszystkich, których z powodu wiary w słowa Almy wypędzono z Ammonihach, rzucając za nimi kamieniami. I opowiedzieli im wszystko, co się stało z ich żonami i dziećmi, a także czego sami doświadczyli. I opowiedzieli im, jak zostali oswobodzeni daną im mocą. Kiedy ja mówię o Księdze Mormona, zwracam uwagę na nie rzekome fakty, które tam się znajdują, ale na, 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 na historie, które tam zostały spisane, a które są nam dane świętym w dniach ostatnich, chrześcijanom ostatnich dni, na pouczenie. Żyjemy w czasach przemądrzałych. Tak bardzo inwestujemy w jakieś nowe trendy, filozofię, naukę, nowe religie i to wszystko jest takie nowoczesne i mądre teraz. O matka, jakie to jest wszystko mądre. I wiecie co? I troszeczkę nam umykają, umyka wa- wartość, jak, wartość zwyczajności. O, tak teraz powiedziałem. Wiecie co? Na przykład o, takie drzewo. No. Jaka jest wartość takiego życia codziennego? No to już kiedyś powiedziałem o tym, nieraz o tym słyszeliście. Ja chcę jeszcze powiedzieć, jaka jest wartość baśni, bajek, legend, podań. Ile tam można skarbów, zbawiennych skarbów znaleźć, w tym w Księdze Mormona. Tutaj dowiadujemy się o prześladowaniach, strasznych prześladowaniach, które kończą się dobrze. Które kończą się tym, że prześladowani znajdują się, spotykają się razem i opowiadają sobie, co strasznego im ich spotkało i przypominają też sobie o tym wszystkim, co pomogło im przetrwać trudne chwile prześladowania. Zachęcam dzisiejszym czytaniem z Księgi Mormona do otwartego serca na y, te wszystkie momenty y, dobre, piękne, te chwile mocy i siły, które pomagają nam znaleźć się w burzy życia, wśród trudnych sytuacji, w tragediach, w osamotnieniu, w cierpieniu, w prześladowaniach.
To są historie, które podnoszą nas na duchu, ale też kogoś podniosą na duchu. Spotkacie osobę, która będzie w podobnej sytuacji jak wasza. I wasza historia o, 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 o tych dobrych chwilach, o chwilach mocy, siły, sprawią, że ktoś, kto was usłyszy, poczuje się od razu uspokojony, ukojony. Wasza historia będzie miała dla kogoś znaczenie i dla was też. I to spotkanie, i to wspominanie trudnych chwil, z których wyszliście zwycięsko. Jeśli macie je w tym momencie, to chcę tylko powiedzieć, że wkrótce wyjdziecie z nich zwycięsko. To chciałem powiedzieć. I będziecie mieć osobę, której opowiecie, i ona wam opowie podobną historię. I uradujecie się. I poznacie piękno spotkania, piękno życia. Tak, i piękno, i wagę tego doświadczenia, jakim jest życie tutaj ziemskie. I to spotkanie, i te historie, które będziecie wspominać, jakże tragiczne, z jak, jakże wieloma pięknymi momentami, będą o wiele ważniejsze niż niejedna wiara, religia, jakieś tam ideologie i polityki, i izmy, i mizmy, i, i święte księgi. A tak się stało, że inspirację do tych słów dzisiaj znalazłem właśnie w Księdze Mormona. I za jej obecność niech będzie chwała Duchowi Świętemu. Teraz i na wieki w imię Pana Jezusa Chrystusa. Cześć, na razie i trzymajcie się.